I don't fuck with you. You little stupid ass bitch, I ain't fucking with you. You little dumb ass bitch, I ain't fucking with you.
Siema, witam was w kolejnym odcinku. Zagrajmy sobie w GTA 5. Dzisiaj jest ze mną Radek.
Siema.
Jest to już drugi odcinek dzisiaj. Pierwszy był i robiliśmy misję z Donem. No. Zakusimy sobie pięknie ten motorek. Albo to autko też może być. Ale motorek lepszy do standów, nie? Tak, dzisiaj zrobimy misję. Jaką? Jaką? P i coś. Nie wiem jak.
Berlej.
P, nie, P.
No, Berlej.
Tak, Beverly. Dobra. I pod tym odcinkiem przyszło 5 łapek w górę. Po poprzednim odcinkiem wbiliście już 2 łapki w górę, a wyszedł on niecałą godzinę temu, więc nice. Dobijajcie, please, komentujcie, subskrybujcie. Piszcie, jak skonfigurować konto na YouTube, czyli znaczy na YouTube. Tak, ta piosenka, którą słuchaliście na początku odcinka, to było Big Sen I don't fuck with you. Nie wiem, czy to dobrze powiedziałem. Tak. W poprzednim odcinku robiliśmy tę misję z Donem. Chodziło w niej o to, że mieliśmy po prostu wylądować jakimś spadochronem z góry Maze Bank na tirze i z budynku Maze Bank z góry. I teraz będzie kolejna misja z Berywlejem. W międzyczasie Radek powie, kiedy będą odcinki od niego kanale.
Dzisiaj będę nagrywał, jak przedstawiam drogę na T20.
Ja będę z nim to nagrywał. Będziemy to nagrywać u niego, bo ja nie mam usług Xbox Live'a, on pobrał jakieś pakiety. Dobra. Teraz... What the fuck? To już?
Tylko rozmowa.
Widziałeś o tym?
Nie wiem. No, coś tam.
O, fail.
Gdzie? Nie wiem.
Czyli dobra, zrobimy sobie jeszcze jedną misję. Bo to było takie tylko taka gadka i szmatka i gówno.
Tu też masz gadkę.
Co?
Tu też masz gadkę. Ej, masz drugich nieznajomi dziwacy.
Tam. Ciekawe, gdzie oni są.
Lol. I uda mi się tam autem. O, co to jest rufian?
No. Dinka dobry ci.
Akuma.
Akuma.
To mi się fajnie stało. Nie no, no nie. Fail. Odcinek trwa dopiero jeszcze nawet niecałe 4 minuty, więc.
Kurwa, żaluzja tu wczoraj spadła.
Czarny ekran. Mały fail, mama znowu weszła do pokoju. Normalnie mistrz drugiego planu, nie?
Rodzice zawsze wszystko psują.
Bierzemy. No. Radek też tak na pewno miał, że mu rodzice weszli do pokoju albo gadali tak na głos i było słychać. Albo że Zosia, młodsza siostra, mu weszła do pokoju.
No, albo jak spała.
No. No to pokazywaliśmy, jak spała, jak był skok z góry Chiliad.
No.
Mount Chiliad. Dobra, poczekam sobie na taksi. Tak. Zapowiem odcinki teraz. Dzisiaj może jeszcze będzie jeden odcinek na kanale moim, lecz wątpię. Bardziej na Odradka będzie odcinek na kanale. I chciałem wam powiedzieć, że za niedługo już będę miał kamerkę i statyw, więc już będą o wiele lepsze odcinki, może mikrofon też, jak sobie nazbieram. O, tu jest nasza taksówka. Tylko czy ona do nas jedzie? Tak. Wsiadamy do taksówki i udajemy się do celu, czyli do pytajnika.
To chyba będzie z Marią.
Inaczej Nieznajomi dziwacy szmato. Ej, gdzie on nas wysadził? Dobrze chyba nawet. Tak, bo ta misja jest tam. Poczekajcie chwilę. Radek, doleć tam. A ja coś jeszcze chwilę zrobię.
Jezus, nie da się przy mojej mamie nagrywać, nie? Zawsze albo musi wejść do tego pokoju mojego, albo mam nie.
O nie. Trzeba wygrać? O nie. Ale i tak wygram. Tak. Szybko.
Sorry za te dźwięki, ale w poprzednim odcinku powiedziałem, co to jest. Roll, checkpoint w wodzie. Krótka ta misja dosyć. Odcinek już trwa 8,5 minuty. 8 minut i pół. No jakoś tak. Teraz jeszcze będziemy rowerami jechać.
Nawalimy.
I jedziemy. Ona drze tam ryj. Mamy to gdzieś.
O, tu będzie skocznia. Chyba. Dobrze. Tak.
Tu będzie?
Była.
O. A my już się z nią ścigamy. Teraz wygramy wyścig.
Teraz jest ta skocznia.
A duża jest.
Nie, przeskoczysz. Przeskoczysz.
Ole fajne.
To ci zaliczy skok kaskaderski.
Tak?
No.
Aha. Ja walę. Ona to przeskoczyła?
No.
Jak sy? Overwatcha z nią. Dogonię ją. Nie, przegrał. Fuck. Na skróty ją walnę. A, easy. Mogę ją kopnąć.
Nie. Wystraszy się i nie będziesz miał ten. Skrótami.
Walnić checkpointa. Trzeba go zebrać?
No.
No to gadasz skrótami, Radek. Ona jest wolna. Dobra, pomińmy sobie to. Przecinek jest dość długi, więc... Co? No i chyba to by było na tyle. O, złoto. I co? I pamiętajcie, subskrybujcie, lajkujcie. Był dzisiaj ze mną Radek.
Siema.
No i do następnego. Cześć, na razie.